Elo!
Mm.
Czemu? Jej brat sam.
A, dobra. Dobrze, teraz pokażę wam ciemność. Jasność, ciemność.
Widzicie?
Dobra, to nie ma sensu. Wiem, że ten film jest do dupy i największe gówno na świecie.
Nie, nie pokazuj, jaki mam widok.
Tylko pokażę wam to coś. To jest.
Gołe
I tak. Dziecko, które zabija. Woo! Jumping! No i zjumpowała. Jumping! Teraz ty jumping! Teraz ty.
Jumping!
Dobra.
Jumping pin!
Jesteśmy debilami. Dobra, nieważne. To tylko nasze... O Jezus, ja robię. To tylko nasze początki.
Dobra, weź już.
Nic strasznego.